Dzień dobry. 12 stycznia. Żeby udokumentować problematykę gazowania ziemi, czyli chemtrails, po wczorajszym całodniowym opylaniu wychodziło piękne słońce, no i wyskoczyły takie drobne szczury. No ale calutki dzień przez ładnych parę godzin pompowali. No i teraz mamy tutaj całościową powłokę. Mamy całościową powłokę. Tak wygląda taki właśnie kokon. Taki wygląda właśnie kokon, rozumiesz, nad naszymi głowami, stworzony przez bandytów. No, tak widać takie wały kiełbasiane. To jest mieszana para wodna, czyli chmury z tymi chemicznymi odpadami, którymi nas tutaj morzą od rana do nocy, byśmy słońca nie widzieli. No i żeby było ciemno, jak w budzie psiej z lat 50. No, także patrzcie, uczcie się, może coś do Was dotrze. No, także mamy 5 stopni na termometrze. Jest około godziny 10. No, nic nie wyszło, nic nie wyjdzie. Tak będą pompować teraz nad tymi chmurami. I będzie cały tydzień taki sam. Calutki tydzień będzie taki sam. No. Także przyjemnego dnia życzę. Wspaniałej modlitwy. Zapytajcie się swoich pasterzy w kościołach, może oni coś wiedzą na ten temat, co to za imprezy nam szykują tutaj iluminaci. Do widzenia.